Witam. Ostatnio żeśmy rozmawiali na temat potopu, na temat wody, jak wzbierały. No a dzisiaj będziemy roz- rozmawiać na temat, ile dokładnie był dni Noe na arce. Jak ostatnio żeśmy przeanalizowali, no to żeśmy sprawdzili sobie, że potop, potop trwał czterdzieści dni i czterdzieści nocy, co deszcz padał. Kolejny fragment tam nam podawał, że przez sto pięćdziesiąt dni wody wzbierały. I gdybyśmy tak przeczytali ósmy rozdział, do czego każdego namawiam i zachęcam, bo to jest każdy swoje osobiste studium, żeby sobie zgłębił, żeby lepiej poznał Boga, to tam jest napisane, że przez sto pięćdziesiąt dni później wody opadały, później tam po siedmiu dniach wypuścił kruka, czy tam później gołębia. Można sobie to dokładnie sprawdzić, ale my sprawdzamy moment, kiedy wszedł do arki i kiedy wyszedł. I będziemy wiedzieli, ile dokładnie był w arce. No to więc sprawdźmy. Sprawdźmy. Siódmy rozdział, jedenasty werset mówi tak. Księgi Rodzaju. W roku sześćsetnym życia Noego, w drugim miesiącu, siedemnastego dnia tego miesiąca, w tym właśnie dniu trysnęły z hukiem wszystkie źródła wielkiej otchłani i, utwor- i otworzyły się upusty niebios. Czyli wiemy, że siedemnastego dnia upusty niebios zostały opuszczone, wielka otchłań wydała wody. Ale wiemy też również to, że Noe, nim wszedł do arki, jak żeśmy ostatnio rozważali, czy przedostatnio, to dopiero po siedmiu dniach źródła otchłani zostały uwolnione. Bóg zalał ziemię wodą. Czyli powiedzmy w cudzysłowie, że to jest, weszli do arki tak jakby dziesiątego dnia drugiego miesiąca. W ósmym rozdziale tam jest opisane, jak Bóg mówi właśnie, żeby wyszedł z arki, kiedy to przebiegało, to możemy sprawdzić. Ósmy rozdział, czternasty werset pisze tak. A kiedy w miesiącu drugim, w dniu dwudziestym siódmym ziemia wyschła, Bóg przemówił do Noego tymi słowami: wyjdź z arki wraz z żoną, z synami, żonami swych synów, wyprowadź też z sobą wszystkie istoty żywe, z ptactwa, bydła, wszelkiego zwierzątka naziemnego, niechaj się rozejdą po całej ziemi, niech będą płodne i niech się rozmnażają.
Czyli tu już widzimy, że to jest w dniu dwudziestym siódmym drugiego miesiąca wyszedł Noe. Czyli gdybyśmy sobie to podsumowali, te trzy wersety biblijne, co żeśmy poruszali dzisiaj, no to Noe był w arce rok czasu i siedemnaście dni. Dziękuję.